Witajcie w kolejnym podsumowaniu roku dwa tysiące dziewiętnastego na kanale Rooshkena. Dzisiaj będą obudowy komputerowe. No cóż, nazbierało się tego troszeczkę w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Powiem Wam, że ilość obudów sama mnie zaskoczyła. Nie spodziewałem się, że aż tyle ich przetestuję, ale wyszło jak wyszło. Ja osobiście się cieszę, że miałem okazję tyle fajnych obudów sprawdzić. Natomiast, y, pora wybrać kilka takich, które najbardziej mi zapadły w pamięć. Pamiętajcie, że wybieramy spośród sprzętów, które znalazły się u mnie na kanale w roku dwa tysiące dziewiętnastym. I cenę tych sprzętów, jakby któryś Was zainteresował, macie w linku w opisie filmu. I już bez przedłużania zaczynamy. Zapraszam. Ranking obudów na miejscu siódmym otwiera obudowa Sharkoon Elite Shark, czyli w tej chwili prawdopodobnie największa, najmasywniejsza i najpojemniejsza obudowa klasy premium tego właśnie producenta. Występuje w wersji z lustrzanym lub matowym panelem przednim. Posiada pięknie podświetlany panel diodami R G B i wentylator z R G B z tyłu. Jest tak ogromna i ciężka, że pomieści praktycznie wszystko. Idealna obudowa dla osób chcących zamontować w niej naprawdę potężny sprzęt. Miejsce szóste. BitFenix Enso R G B. Jest to obudowa, która praktycznie podobała mi się na równi z nową Mesh T G, czyli dość podobną obudową BitFenixa, jeśli chodzi o rozmiar. Mamy tutaj obudowę średniej wielkości z pięknym panelem przednim R G B i z ogromną możliwością tuningu. Oczywiście tuning wymaga dodatkowych nakładów, ale można dokupić wentylatory R G B, kontrolery, a nawet wymienić cały front panel na wersję Mesh, która zapewni nam maksimum przepływu powietrza. Obudowa średniej wielkości, za to dość pojemna. Przy okazji jest to bardzo cicha obudowa. Miejsce piąte, ogromna obudowa klasy premium, czyli Cooler Master MasterCase H pięćset P w wersji Phantom Gaming. Gigantyczna wręcz obudowa o bardzo ciekawym designie z dwoma ogromnymi wentylatorami na froncie oraz panelami z hartowanego szkła. Obudowa, która pomieści praktycznie wszelkie zachcianki każdego gracza, przy okazji przyciąga oko niesamowitym designem i ciekawymi, odważnymi kształtami. Miejsce czwarte należy do obudowy Thermaltake A pięćset Aluminium Tempered Glass Edition. Co wyróżnia tą obudowę? Poza niesamowitym moim zdaniem designem, co jest cechą charakterystyczną? Większość obudowy, a także cały front panel wykonano z najwyższej jakości aluminium. Przy okazji wszystkie brzegi są bardzo ładnie pozaokrąglane i mamy świetny, przejrzysty panel sterowania. Jeśli chodzi o wnętrze, to obudowa jest bardzo pojemna i mamy tutaj masywny boczny panel z hartowanego szkła, który jest na zawiasach, więc możemy bardzo łatwo dostać się do wnętrza obudowy. Jedna z najlepszych obudów klasy premium, jakie dane mi było testować w roku dwa tysiące dziewiętnastym.
Miejsce trzecie. Cougar Panzer Max. Jeśli dotarliście do tego miejsca w zestawieniu, to chyba przychodzi Wam do głowy, że naprawdę lubię duże, masywne, ciężkie obudowy, a na dodatek Cougar Panzer Max zachwyca jeszcze czymś innym. Masywnym, ciężkim, można powiedzieć wręcz militarnym designem z elementami karbonowymi i kompletnym brakiem jakiegokolwiek R G B. Za to z przydatnymi uchwytami, z wieszakiem na słuchawki, z napędami pięć dwadzieścia pięć cala, co bywa rzadkością w ostatnich czasach, i z naprawdę pojemnym, gigantycznym wnętrzem. Panele boczne zdejmowane beznarzędziowo poprzez naciśnięcie klameczki oczywiście również są dużym atutem. Możemy w tej obudowie zamontować mnóstwo wentylatorów i dodatkowego osprzętu. Jest to jedna z najcięższych i najmasywniejszych obudów, jakie dane mi było testować. Jest po prostu mega solidna. Miejsce drugie to najtańsza obudowa w tym zestawieniu, czyli Genesis I R I D czterysta R G B. Jest to obudowa wyposażona w tak panel z hartowanego szkła, jak i cztery wentylatory A R G B w zestawie. Do tego wszystkiego mamy kontroler oraz pilot zdalnego sterowania do zarządzania efektami i prędkością wentylatorów. Jak na obudowę ze średniej półki cenowej ma naprawdę sporo dobrego do zaoferowania. Przyzwoita jakość wykonania w dobrej cenie i dość pojemne wnętrze, jak na obudowę średniej wielkości. Jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny, prawdziwy hit od Genesis. No i miejsce pierwsze, Sharkoon Rev dwieście, czyli jak sama nazwa mówi, obudowa rewolucyjna, która oczywiście może wzbudzać kontrowersje, bo wszystko w niej zrobiono inaczej niż sugerują to przyjęte standardy. Chociażby karta graficzna jest montowana w pionie, wszystkie kabelki są poukrywane i wychodzą ze specjalnego schowka w obudowie. Co najważniejsze, obudowa ma panel z hartowanego szkła po przeciwnej stronie niż to na ogół ma miejsce, czyli jest idealna dla osób, które na przykład swoje biurko czy stanowisko pracy mają tak umiejscowione, że ścianę mają po swojej lewej stronie. Wtedy taką obudowę można postawić na blacie i pięknie będzie podkreślała nasze stanowisko. Jakość wykonania jest tutaj naprawdę dobra. W zestawie mamy aż pięć wentylatorów A R G B z ciekawymi efektami. Jeśli szukacie czegoś zupełnie innego od przyjętych standardów, będzie to chyba jeden z najciekawszych wyborów, jeszcze w miarę przyzwoitej cenie, bo pamiętajmy, że mamy dziwaczne obudowy kosztujące po kilka tysięcy złotych. Tutaj da się ją kupić za około czterysta pięćdziesiąt złotych. Tak więc to jest miejsce pierwsze wśród obudów w roku dwa tysiące dziewiętnastym. No dobrze, jak powiedziałem na początku, przewinęło się sporo ciekawych obudów. Niektóre miały jakieś mankamenty, były obudowy i bardzo tanie, i były obudowy o naprawdę dość kosmicznych cenach, a także i gabarytach, ciężarze, rozmiarze. No różności tutaj się przewinęły, ale bardzo fajnie, ponieważ różnorodność to jest coś, co ja lubię. Nie chciałbym testować dziesięciu takich samych albo bardzo podobnych sprzętów pod rząd. Im bardziej się różnią, tym dla mnie jest to ciekawsze, a sami wiecie, że lubię wszelkiej maści nietypowe obudowy. Tak więc te obudowy mi najbardziej zapadły w pamięć z testowanych przeze mnie w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Pamiętajcie, że ich ceny w razie czego macie w linku w opisie filmu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was. Cześć!